Jesteśmy właśnie na stacji w Kampot. Wybieramy się dzisiaj do Kep, zobaczyć to miasteczko, które podobno teraz też jest opustoszałe. Your sausages. Znajdujemy się właśnie w miejscowości Kep nad morzem. Idziemy w kierunku plaży. Tutaj przechodzimy przez miejscowe stragany, gdzie jest oczywiście jedzenie, wisiorki, paciorki i tego typu rzeczy. Jest i nawet karabin. A tam już, jak widzicie w oddali, znajduje się morze. Tutaj posąg jakiegoś wojownika. A tak prezentują się tutaj miejscowe kuchnie nad samym morzem.
Okej. A tutaj chyba przetrzymują w tych klatkach jakieś owoce morza bądź ryby. Tutaj nawet też widzimy coś suszą. Jakieś świeże kraby. <laughs> Hello.
ញ៉ាំញ៉ាំ crab
<laughs> No, akun.
one kilo ten dollar okay.
Uh, good price.
គីឡូប៉ុន្មានបងសាមសិបប្រាំឲ្យទៅច្រើនក៏សាមសិបបីឲ្យទៅ
A tutaj się gotują zapewne owoce morza, ośmiornice, kreweteczki, a tu ryby z grilla, kurczak, ośmiorniczka prosto z grilla, prosto z morza zapewne. Raczej nie przywieźli tego z,
Z makro.
z makro. Polecam. Kep. Miasto kraba. Że woda nie jest zbyt czysta, ale no, ja bym to określił jako woda temperatury, temperatury zupy. Bardzo ciepła, bardzo przyjemna. Może nie jest zbyt czysta, ale stopy mi widać. A tutaj mamy budyneczek, który prawdopodobnie został zniszczony podczas y, czasów, kiedy Pol Pot rządził tutaj i niszczyli wszystko w Kambodży. I ten budynek nadal jest y, w takim stanie, jakim pozostał po dawnych czasach.
Jesteśmy teraz bliżej plaży głównej Kep. No fajnie się tutaj naprawdę wszystko prezentuje. Dzisiaj mamy drugi dzień świąt tak naprawdę. Także wygląda na to, że i Khmerzy świętują. A tak się prezentuje plaża główna. Mimo że jest drugi dzień świąt w Kambodży, dzisiaj jest, no podejrzewam dwadzieścia osiem trzydzieści stopni. Ludzi w wo-, ludzie są w wodzie. A tutaj mamy jakiś pomnik. Woda nie jest zbyt czysta, jak widać przy brzegu.
Baby, I want I want try that one.
Także jesteśmy dzisiaj na plaży w Kep, jest drugi dzień świąt. Pogoda, jak widać, dzisiaj dopisuje. Wczoraj było trochę chłodniej. Dla Khmerów to nawet zimno, bo u nich dwadzieścia pięć stopni, jak do dwudziestu pięciu stopni jak spada temperatura, to ubierają już długie rękawy, gdzieniegdzie <laughs> nawet czapki. A temperatura ostatnio spadła nawet, z tego co się dowiedziałem, w Kampocie do, do siedemnastu stopni, co już naprawdę dla nich jest ekstremalną temperaturą. Dzisiaj tutaj, jak widać, jest sporo ludzi i w wodzie, i ogólnie tutaj na tych straganach. Także też wydaje mi się, że w jakiś sposób celebrują święta. Woda, tak jak wspominałem wcześniej, jest no mega, mega ciepła. Ja to określam na, na temperatura zupa. Myślę, że ma około dwudziestu kilku stopni. Powoli będziemy opuszczać plażę w Kep i przemieścimy się bardziej, e, jeśli mogę tak powiedzieć, w ogóle do centrum, bo jako takiego centrum nie ma, jest to wszystko porozrzucane, ale przeniesiemy się coś zjeść <clears throat> do jakiejś restauracji, a później wracamy do Kampot, do znajomych. Jest dzisiaj drugi dzień świąt, także trzeba trochę posiedzieć przy stole, zjeść coś, się napić. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o plażę. Małpa z Kep.
ស្វាយមិនហើយអូន
Hello.
Tak jak mówiłem wcześniej, Kep to miasto kraba, także na potwierdzenie mamy tutaj taki, takiego kraba w wodzie, a prezentuje się mianowicie tak. Wygląda to dosyć fajnie. A tak się prezentuje okolica. Powoli mamy zachód słońca, w oddali widać wyspy. Tam ludzie, jak widać, motorówka ciągnie banana, także tutaj też, jak widać, jest to dosyć popularne. A tutaj znajomy czeka już e, tundrą i jedziemy zaraz coś zjeść. A tu mam taką,
Come together with her or not?
takie owoce. Smakuje bardzo podobnie jak agrest.
I say I not sure because I met this.
Trochę ma grubszą skórkę i większe pestki, ale jest dosyć smaczne.
If I can come, I.
Taki hotelik tutaj z widokiem na morze. Jesteśmy tutaj na pobliskim wzgórzu i można sobie fajnie w takim hotelu spędzić czas. My idziemy do jeszcze innej, wyższej, wyżej położonej restauracji, ale tutaj na pewno też fajnie to wygląda. Na wzgórzu taka restauracyjka z takimi widokami. Naprawdę godne polecenia.